Jest to życie na odległość. Czyli jeżeli na przykład mamy taką sytuację, dość w Polsce typową też, to się bardzo często zdarza, że jedna osoba, zazwyczaj kobieta, zostaje w domu w Polsce, zajmuje się dziećmi, jedna osoba wyjeżdża za granicę.
Mhm.
No i jest tam za granicą, w Norwegii na przykład to jest bardzo często 2 miesiące, 3 miesiące i przyjeżdża potem do domu, do Polski na tydzień czy 2 miesiące. No to nie ma siły, żeby te relacje po prostu nie zostały w jakiś tam sposób nadszarpnięte, zerwane. No i ludzie tak naprawdę zaczynają żyć dwoma osobnymi życiami. Jedno życie toczy się w Polsce, drugie życie toczy się za granicą, no i oni już nie mają tego wspólnego życia. No i potem jak przychodzi co do czego, okazuje się, że tego małżeństwa już po prostu nie ma.
Mhm.
Właśnie też COVID wiele takich sytuacji ujawnił, bo w COVID-zie było tak, że część osób mieszkających za granicą przyjeżdżała do Polski, bo tam nie było pracy, był jakiś przestój, no to mówią, dobrze, świetna okazja, wrócę do domu do Polski.
Mhm.
No i zamieszkam z tą żoną. No i zamieszkam przez tydzień, dwa, trzy. No i po tych 3 tygodniach, jak już się jakby te wszystkie osłony z nich spadły, te maski pościągali, przyszła taka zwykła codzienność, to się okazało, że się nie da razem żyć.
Mhm.
No i trzeba wziąć rozwód po prostu.
Czyli nie mogli ze sobą wytrzymać w sposób.
Dokładnie, bo się okazało, że są już totalnie dwoma zupełnie innymi osobami.
A można przewidzieć, czy małżeństwo się rozpadnie?
Czy można przewidzieć, czy małżeństwo się rozpadnie? Tak naprawdę